Kraj NATO wydał pilne oświadczenie w sprawie zagrożenia bezpieczeństwa Europy. Dlaczego inne kraje o tym milczą? Mocny konflikt pomiędzy Filipinami a Chinami. Co chiński imperator chce tak naprawdę nam pokazać? Dramatyczny apel Żydów w Europie do rządzących, m.in. z Berlina. Obawiają się o własne bezpieczeństwo. A na koniec Czesi o wyborach w Polsce. Uważają to za całkowity, niepotrzebny spektakl bez możliwości na utworzenie stabilnego rządu. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych Państwa bardzo, bardzo serdecznie na kanale Bądź na Bieżąco i zanim zaczniemy, no to a propos ostatniego tematu, czyli tego, że stabilny rząd być może nie będzie w Polsce możliwy do zrealizowania i o tym myślą już nawet Czesi właśnie w tym zagadnieniu, Niemcy również, bo ostatnio dopiero co mówiliśmy o tym Niemcu, który wypowiadał się, nawoływał rząd Donalda Tuska, żeby wprowadził totalny autorytaryzm i państwo policyjne, żeby przejąć władzę w Polsce w sposób nawet bezprawny, ale skuteczny. No to jak się okazuje, Czesi widzą to podobnie, a już teraz, jeśli chodzi o tę bitwę pomiędzy Prawem i Sprawiedliwością a rządem potencjalnym Donalda Tuska, no to już są głosy o tym, że wybory mogły być sfałszowane, nawet policja była w jednym z lokali wyborczych, przynajmniej jednym, no i to wszystko jest wykorzystywane pod ewentualne podważenie wyniku. W każdym razie ja o tym mówiłem w jednym z podcastów ostatnich z Anią na kanale Bądź na Bieżąco Ekstra. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie Bądź na Bieżąco Ekstra, no to koniecznie to zróbcie teraz. Macie link w opisie, czy to oglądacie na Facebooku, czy na YouTubie, to pamiętajcie, że prowadzimy i tu, i tu, więc jak oglądacie na Fejsie, to macie link do Face'a, jak oglądacie na YouTubie, to macie link do YouTube'a w opisie. No i tam mówiliśmy właśnie między innymi o tym, jakie są potencjalne konsekwencje takich przepychanek pomiędzy jednymi a drugimi, no i co to może znaczyć dla Polaków, jak taki niestabilny rząd, a w każdym razie być może nawet i przyspieszone wybory będą miały, jakie to będzie miało konsekwencje dla nas. No i tutaj tylko taka informacja dla Was. Codziennie puszczamy taki podcast właśnie z Anią, gdzie omawiamy bieżące tematy w sposób nieco luźniejszy niż tutaj, na Bądź na Bieżąco, gdzie po prostu wymieniamy się swoją opinią, sprawdzamy więcej informacji, omawiamy komentarze internautów, jest to tak bardziej na luzie, z dystansem, ale mówimy również o tematach, które są istotne, jakby nie było. Zatem zapraszam serdecznie. Jeśli nie widzieliście jeszcze naszych podcastów, one cieszą się dużo większą popularnością na Facebooku, ale myślę, że na YouTubie, jeśli tam wejdziecie, zaglądniecie, to też na pewno zwiększycie grono odbiorców tego podcastu, no bo widać, że ma to pozytywny odbiór, a robimy to dla was, więc to jest informacja właśnie dla was, bo w zasadzie chyba nie informowałem o tych podcastach w ogóle na BNB głównym, więc zapraszam. Bądź na Bieżąco Ekstra, BNB Ekstra, linki w opisie, codziennie nowy podcast. Zmieniliśmy taki format, bo widać, że to przynosi wam dużo więcej satysfakcji, więcej reakcji, więcej udostępnień, no i wyświetleń, za co serdecznie oczywiście wam dziękuję i rzecz jasna będziemy się stale dla was zmieniać, jeżeli będzie taka potrzeba, jeśli będziemy widzieć, że jakaś zmiana przynosi pozytywne efekty, no to oczywiście będziemy szli w tym kierunku, no bo robimy to właśnie dla was. Dzięki serdeczne, że jesteście najlepszą widownią. No i co? Ja lecę z pierwszym tematem.
As Israel's ground invasion into Gaza appears imminent, China now reportedly deploying 6 warships to the Mideast. At the same time, some believe that China
Zasadniczo agencje wywiadowcze USA oceniają prawdopodobieństwo użycia przez Rosję taktycznej broni jądrowej za niewielkie, wręcz mieszczące się w kategorii i tylko teoretycznie możliwych. Nieco mniej optymistyczne stanowisko zaprezentowała kilka tygodni temu Państwowa Agencja Bezpieczeństwa Narodowego DANS, czyli bułgarski wywiad. Rosja i ich inwazja na Ukrainę znacząco osłabiają istniejącą architekturę bezpieczeństwa w Europie. Wojna na Ukrainie może się nasilić i objąć inne kraje, podała DANS. To opinia zawarta w raporcie opublikowanym m.in. na stronach rządu Bułgarii. Region Morza Czarnego i Kaukazu stał się obszarem o pierwszorzędnym znaczeniu ze względu na rosyjską agresję na Ukrainę, która doprowadziła do koncentracji zdolności NATO do obrony państw członkowskich i powstrzymywania Rosji. Działania wojskowe zachowują potencjał do eskalacji i rozprzestrzeniania się poza terytorium Ukrainy, a masowego rażenia nie można wykluczyć, analizuje bułgarski wywiad w otwartym tekście. Można spodziewać się, że raport bardziej szczegółowy otrzymał premier Nikołaj Denkow. Federacja Rosyjska, odkąd okazało się, że SWO, czyli specjalna operacja wojskowa, nie przynosi zaplanowanych sukcesów, zaczęła grozić Ukrainie i wspierającej ją w walce koalicji państw zachodnich, nie tylko członków NATO, użyciem taktycznej broni jądrowej. Wyspecjalizowanym w takich groźbach jest milczący od krachu Jewgenija Prigożyna i jego PKW Wagner, były prezydent Federacji Rosyjskiej Dmitrij Miedwiediew, a od 2020 wiceprzewodniczący Rady Bezpieczeństwa Federacji Rosyjskiej. W lutym 2023 w mediach pojawiły się informacje o tym, jakoby Putin całkiem poważnie rozważał użycie broni o niewielkiej, jak na broń jądrową, mocy. Źródłem tych rewelacji miały być dwie osoby bliskie Kremlowi. Według nich Putin analizował taką możliwość, ale doszedł do wniosku, że gdyby sięgnął po niestrategiczną broń jądrową, to miałby z tego powodu więcej strat niż korzyści. Wracając do raportu bułgarskiego wywiadu, oczywiście nie wiadomo, czy stwierdzenie o opcji możliwego użycia broni masowego rażenia na Ukrainie i rozlania się wojny na inne państwa Dans umieścił w raporcie, bo tak należało, czy też wywiad wszedł w posiadanie informacji upoważniających go do wystawienia takiej frazy w swoim raporcie. W przypadku tej drugiej możliwości Dans z pewnością podzieliła się wiedzą z członkami NATO.
Well, I think that it is something that is born of a desire to put themselves on the world stage and to take advantage of differences between other nations' view of this conflict and the US and Israeli view of this conflict.
I teraz pytanie, komu tutaj właściwie wierzyć? Ogólno przyjętemu NATO, czy też USA, które twierdzą, że jesteśmy bezpieczni, że artykuł 5 zawsze zadziała, ale nawet nie będzie musiał działać, bo przecież jeśli Rosja zdecydowałaby się najechać którykolwiek z krajów NATO, naruszyć jego przestrzeń, no to wówczas wszystkie kraje komplementarnie będą broniły suwerenności tego jednego Tylko że w takim razie po co w Polsce był ten plan, że w razie ataku NATO na NATO, na Polskę, no to mamy rozgraniczyć tę Polskę do Wisły, w ciągu 14 dni możemy się poddać w tamtym terenie, no i później ewentualnie walczyć, jeśli NATO w ogóle nam pomoże. No jest to troszkę sprzeczne z koncepcją natowską taką, że atakują nas i od razu wjeżdża tutaj milionowa armia ze wszystkich krajów, no bo wszyscy będą walczyli jak za swoje. No bo przecież jeśli by się okazało, że atakują kraj, nie wiem, Niemcy, no to chyba cała niemiecka armia by stanęła wtedy w obronie Niemiec, nie? Tak to chyba by wyglądało, więc skoro NATO, jeśli rozumiemy artykuł 5 NATO w ten sposób, że to jest jeden wielki kraj, w cudzysłowie rzecz jasna, który będzie bronił suwerenności każdego z tych krajów członkowskich w taki sam sposób, jakby to był najazd na ten właśnie kraj, no to chyba powinniśmy to rozumieć w ten sposób, że wszyscy żołnierze z każdego kraju natowskiego lecą od razu w tamtym kierunku. Ale nie tak jest zapisany artykuł 5 NATO, to nam próbują wmówić, chcą nam to wepchać do głów, żebyśmy właśnie tak myśleli, a wcale tak nie jest. To nie jest tak. Tam jest zapisane, że będą służyli pomocą, w tym również militarną, jeśli tak uznają oczywiście za stosowne. Ale może być to tak naprawdę różna odpowiedź, nie jest to sprecyzowane. Mogą to być sankcje na Rosję, a może to być też pogrożenie paluszkiem i powiedzenie, potępiamy to, nakaz aresztowania dla Putina, pojawisz się tu i będziesz aresztowany, koniec z tobą, więcej do Europy nie przyjedziesz. I sobie taki Putin przyjeżdża na spotkanie z Orbanem, witają się, podają sobie ręce. W Turcji, która jest krajem członkowskim NATO, tylko przypomnę, prowadzi dalej Rosja inwestycje nuklearne i tam też się spotykają, co prawda online, ale jednak <clears throat> nikt z tym nie ma żadnego problemu. Pytanie właśnie, komu to bardziej by przyniosło korzyści, czyli takie zagłuszanie jakiegokolwiek niepokoju i tłumienie tego, czy to bardziej przynosi korzyści dla Stanów Zjednoczonych, czy dla krajów, które są przyfrontowe. No bo nie zapominajmy, że no jednak ta Bułgaria jest dużo bardziej zagrożona niż Stany Zjednoczone, Niemcy, Francja, więc ich, tak jak i nasze powinny być raporty, no chyba są bardziej takie no w naszym kierunku i istotne dla nas. No bo to jest przede wszystkim nasze bezpieczeństwo. Jasne, to jest granica natowska, ale no ewentualna wojna będzie przede wszystkim rozgrywała się właśnie po wschodniej stronie NATO, czyli począwszy od krajów bałtyckich, od Polski, być może i od Bułgarii właśnie, jeśli chodzi o morze. No naprawdę nie jest chyba zbyt dobrze. Ciężko już komukolwiek tutaj zaufać w cokolwiek. Na pewno oczywiście sianie paniki nie jest nikomu na rękę. Jeśli mielibyśmy teraz wzbudzać totalną panikę u Europejczyków, czy to w Polsce, czy w Bułgarii, czy w jakimkolwiek innym kraju, no nie byłoby to korzystne, jeśli byśmy to zrobili w sposób niezrównoważony i nagle, nie wiem, wyprowadzili wojsko na ulicę, wprowadzili godzinę policyjną, do czego zresztą Niemcy nas nieco nawołują, Tuska.
Ale nie w kontekście wojny ewentualnej z Rosją, tylko w kontekście wyborów, żeby przejąć władzę autorytarnie od PiSu, no to jeżeli w ten sposób byśmy mówili, że jesteśmy zagrożeni w ogóle, zaraz będzie wojna, no to jasne, to nie byłoby korzystne, bo większość osób już wyjechała, nie? Ze strachu. Ale z drugiej strony takie pozbawianie czujności, czy to Polaków, czy innych Europejczyków, też nie jest korzystne. No bo kiedy my będziemy zaskoczeni, no to tym bardziej nie będziemy wiedzieli, jak działać. Kiedy były informacje o potencjalnym ataku nuklearnym na elektrownię, czy zaminowaniem tej elektrowni, nie? No i się okazywało, że wiecie, no, strona rosyjska oskarżała to Ukrainę, ukraińska Rosję. U nas oczywiście słyszeliśmy tylko oskarżenia w kierunku Rosji, no ale czy to miałoby jakikolwiek sens dla nich? No w każdym razie nie doszło do tego, ale mimo wszystko Rosjanie już wysyłali ulotki, co zrobić w takim przypadku. Uczyli ludzi, szkolili z tego, co zrobić, jeśli by akurat była wojna u nich, gdzie są schrony i tak dalej. U nas za bardzo tego nie ma. Zadajcie sobie pytanie, czy wiecie, gdzie jest w pobliżu waszej miejscowości, waszego miejsca, w którym żyjecie, schron. Wiecie to? Wiecie, co zrobić, jeśli faktycznie jakaś atomówka by nam tutaj pierdzielnęła, czy czołgi wjechały przez naszą granicę? Zapewne nie wiecie, bo nasze media się w ogóle na tym nie skupiają, a od wyborów w ogóle nawet zapomnieliśmy, czym jest Ukraina. Więc ciężko tutaj o jakikolwiek racjonalizm i takie zabicie czujności w narodzie, nie wiem, czy nawet nie jest gorsze niż ewentualne sianie paniki, bo tak to przynajmniej ludzie byliby przygotowani na ewentualną eskalację, chyba że faktycznie nigdy takiej nie będzie i mamy stuprocentowe informacje, że tak nie będzie. Ale 100% nigdy mieć nie można. Zauważcie, że coraz chętniej takie kraje jak Niemcy na przykład wprowadzają nam kontrole graniczne. My wprowadzamy kontrole graniczne pomiędzy innymi krajami, bo się boimy niby imigrantów. Ci imigranci byli przecież problemem jeszcze przed wojną na Ukrainie, tylko przypomnę. No i oni już wcześniej przechodzili przez polską granicę na tereny Niemiec. No i to, że niemieckie landy przy ich wschodniej, naszej zachodniej stronie granicy nawoływały, żeby wprowadzić te kontrole graniczne, no to rząd federalny Niemiec na to nie reagował i mówili, że jest to wyolbrzymione. Dlaczego akurat teraz jednak stało się to problemem i te kontrole graniczne wprowadzają? Następny temat.
Request to stay clear from our passage in accordance with the collision regulation. Over.
Off the coast of the Philippines.
Filipiny wzywają ambasadora Chin na dywanik po kolizji statków na Morzu Południowochińskim. W niedzielę doszło tam do kolejnych incydentów. Dwa chińskie statki uderzyły w filipińskie jednostki w pobliżu drugiej ławicy Tomasa. Jak informuje Reuters, chiński okręt Straży Przybrzeżnej zderzył się z cywilną łodzią zaopatrzeniową zakontraktowaną przez filipińską marynarkę wojenną w pobliżu drugiej ławicy Tomasa, stanowiącej część archipelagu Spratly. Do incydentu doszło w niedzielę we wczesnych godzinach porannych. Około 2 godzin później wydarzyła się druga morska kolizja.
Tym razem z udziałem okrętu należącego do chińskiej milicji morskiej i łodzi filipińskiej Straży Przybrzeżnej. Kolizje miały miejsce podczas rutynowej misji zaopatrywania żołnierzy filipińskich, które stacjonują na okręcie wojennym, który jest uziemiony na ławicy BRP Sierra Madre. The National News podaje, że Pekin poinformował o lekkiej kolizji, która miała miejsce po zignorowaniu przez filipińską łódź kilkukrotnych ostrzeżeń. Filipiny potępiły chińskie działania, złożyły protest dyplomatyczny i wezwały do MSZ ambasadora Chin Huanga Xiliana. W pełni wykorzystujemy dostępne metody dyplomatyczne, obejmujące one również wezwania ambasadora Chin, co uczyniliśmy dziś rano. Druga ławica Tomasa jest częścią naszej wyłącznej strefy ekonomicznej i mamy nad nią suwerenną władzę i jurysdykcję. Chiny jako światowa potęga powinny być odpowiedzialne za spokój i stabilność w regionie, powiedziała w poniedziałek rzeczniczka filipińskiego MSZ Teresita Daza.
As concerned as you could possibly be.
For help defending its sovereignty, Manila struck a major base deal with Washington this year, increasing U.S. access.
Tutaj może warto byłoby przeczytać kilka komentarzy spod artykułu. Na przykład Robcio napisał: Rosja, Chiny, Irak i Korea Północna, działając wspólnie i w porozumieniu, dążą do obalenia istniejącego porządku świata. Ta grupa przestępcza czerpie siłę z chaosu, który zamierza wprowadzić. Uff. Dobrze, że Stany Zjednoczone tego nie robią. Może przeczytajmy następny komentarz. Bubu. Zdaje się, że komuchom odbija w Chinach. Jak zwykle, kiedy gospodarka leży, politycy zaczynają świrować. To niebezpieczne i może się źle skończyć. Uff. Jak dobrze, że Unia Europejska tego nie robi. No, w każdym razie, kto tak naprawdę odpowiada za potęgę Chin? Warto by było sobie zadać takie pytanie, nie? Odpowiada za to Zachód. Tak, jeśli mielibyśmy być szczerzy, to głównie Stany Zjednoczone, ale również i kraje Europy, które tam właśnie zamawiały cały swój dobrobyt, oddając w ich ręce całą produkcję, ponieważ tam było tanio, a u nas jest cywilizacja, a tam nie ma, nie? Więc jeśli my nie widzimy i zamykamy oczy na to, że tam dzieci pracują po 16 godzin i są traktowane źle, a w Europie nie są, a my od nich kupujemy i tak naprawdę to my naszymi pieniędzmi wykorzystujemy te dzieci, no to nie ma problemu, nie? Europejczyk nie widzi, Amerykanin nie widzi, to źle się nie dzieje. Ale w ten sposób, że oni właśnie w ten sposób działali, właśnie zasługą tego, że oni tak działali, mają teraz dobrobyt na taką skalę, że są samowystarczalni. A czy my o Europie możemy powiedzieć, że Europa jest samowystarczalna? My nawet nie mamy możliwości wyprodukowania energii w pełnym zakresie, jeśli mielibyśmy skupiać się tylko na tym, co jest w Europie. Jeśli byśmy faktycznie zainwestowali w tę czarną energię, tę taką złą z kopalni, no to pewnie byłoby to możliwe. I Polska by na tym zyskała, ale po co? Lepiej przecież budować konkurencyjność dla Niemiec i Francji, które mają, jakby nie było tutaj najwięcej do powiedzenia, a oni no, nie mają swojego bogactwa z tego, że Ich kopalnie mają tak duży potencjał i zarabiają na tym olbrzymie pieniądze, tak jak Polska zarabiała wcześniej i ma potencjał, tylko na swoich markach, na przykład samochodów i takich rzeczach, które przecież można by było produkować w każdym innym kraju, tylko oni mają zwyczajnie markę i swoje know-how. Ale część z tego know-how pooddawali właśnie Chińczykom w okresie swojej świetności i rozwoju gospodarczego. No i teraz Chińczycy bardzo łatwo zaczynają ogarniać podobne marki, jak Xiaomi na przykład, czy Huawei, któremu zablokowano nagle Androida, jak zaczął się za bardzo rozrastać. No bo będzie szpiegował ludzi. Jakby Facebook, YouTube i Instagram, Twitter i inne platformy, Android w waszym telefonie z dostępem do GPS-a czy iPhone was nie śledziły. Zbierają od was dużo więcej informacji niż TikTok, który w Stanach Zjednoczonych nie ma zbyt dobrej renomy, a i w Polsce była mowa o tym, żeby go zakazać. Zbierają o was dużo więcej informacji niż ten Huawei, a i tak z tego korzystamy i nie widzimy w tym żadnego problemu. To jest dopiero hipokryzja, co? I my się śmiejemy z tych Chin, że tam nie ma wolnych mediów, że tam mają cenzurę mediów. Im też się wydaje, że to u nas jest źle, a tam jest dobrze. Następny temat.
I would say that we grew up in a cult and in a runs itself very similar to North Korea.
Izraelska walka z dżihadem toczy się przede wszystkim z wrogiem zewnętrznym. Kraje europejskie są jednak w zupełnie innej sytuacji. W nich jest wróg islamonazistowski. Jestem przerażona, powiedziała Żydówka z Berlina po oznaczeniu żydowskich domów gwiazdą Dawida w stolicy Niemiec. Jej obawy są uzasadnione. Podczas protestów wspierających Hamas od początku wojny uczestnicy skandowali także znane nazistowskie hasła, takie jak śmierć Żydom. Naziści nie zniknęli, ale islamonaziści maszerują ulicami Berlina i prawie każdego większego miasta w Europie. Problem nie dotyczy tylko Żydów. Europa ma problem. Izrael walczy z osią zła, sunnickim i szyickim dżihadem w ciężkiej i brutalnej wojnie. Ale są to przede wszystkim wrogowie zewnętrzni. Hezbollah z północy, Hamas z południa i okazjonalnie terroryści dżihadystyczni działający na terytoriach palestyńskich. Kraje europejskie znajdują się w zupełnie innej sytuacji. Wróg islamsko-nazistowski jest wewnątrz. Dziesiątki milionów muzułmanów mieszkających w Europie niekoniecznie popierają dżihad, ale większość nigdy nie była wymagana. Od 7 października dziesiątki tysięcy muzułmanów wyszło na ulicę, aby utożsamić się z Hamasem, integralną częścią światowego dżihadu. W niektórych krajach europejskich obowiązuje zakaz demonstracji wspierających Hamas, uznawany za organizację terrorero. Jednakże rozwiązaniem jest protest rzekomo w imieniu Palestyńczyków. Ale kiedy usłyszycie głosy i przesłania, kiedy zobaczycie niezliczone tablice z dominującymi hasłami, takimi jak od Jordanu do morza Palestyna będzie wolna, Nie ma miejsca na złudzenia. Są to demonstracje opowiadające się za likwidacją państwa żydowskiego. Czasami podczas tych protestów pojawiają się także flagi ISIS. Żaden znak nie wspiera pokoju, pojednania ani rozwiązania w postaci dwóch państw dla dwóch narodów.
Okay. Es kommen eine Mischung von
Everyone is invited to come here.
Jednak historia Niemiec wraca do nich szybciej, niż się tego spodziewano. I to teraz nie przez rodowitych Niemców, którzy mają coś do innej narodowości czy do innej religii, tylko przez ludzi, których sobie tam nasprowadzali. Aż ciężko pomyśleć, że aż taki historia zatacza teraz obieg, że nasprowadzali sobie teraz sami ludzi, którzy mają obecnie robić problemy Żydom mieszkającym w Niemczech, kiedy w trakcie właśnie tych protestów propalestyńskich na bramie brandenburskiej wyświetlano izraelską flagę. No naprawdę dziwna jest ta historia tego naszego kraju zachodniego. Niemniej na pewno wzbudzi to pewnie coraz więcej kontrowersji, jeśli chodzi o podejście zarówno i do muzułmanów, i do Żydów w Niemczech. A co za tym idzie, Niemcy zaczną się coraz bardziej nacjonalizować, czyli coś, od czego chciano odejść i zmieniano tam historię i narrację historyczną w całym kraju. Tak teraz zapewne całkiem naturalnym sposobem powrócą podobne nastroje. I miejmy nadzieję, że nie doprowadzi nas do podobnego punktu. Jest to mało prawdopodobne, biorąc pod uwagę to, jak bardzo pacyfistycznym krajem są Niemcy obecnie i chciały się na taki kreować, dlatego zrezygnowały z broni atomowej, z wielkiego uzbrojenia. Teraz oczywiście Olaf Scholz coraz bardziej też się radykalizuje w swoim przekazie, coraz więcej krzyczy i czasami nawet wygląda jak pan z wąsem, kiedy tak się wsłuchać w jego wypowiedzi, ale chyba nie mają już takiego potencjału. Na szczęście. Następny temat.
Byłem tak szczęśliwy z tego niby drugiego miejsca. Wygrała Polska, wygrała demokracja. Odsunęliśmy ich od władzy.
Tak zróżnicowany gabinet to koszmar każdego politycznego lidera. Jest powiedzenie, że dobry zarząd powinien mieć nieparzystą liczbę członków, ale trzech to już za dużo. Podsumowuje wybory w Polsce były premier Czech Mirek Topolanek, który sam stał na czele koalicyjnego gabinetu. W rozmowie z Wprost mówi też polityce energetycznej Europy, bliskich relacjach Węgier z Rosją, przyszłości Unii Europejskiej, wojnie w Ukrainie I rosnącym zainteresowaniu Czechów Polską. Mirek Topolanek. Nie, nie zaskoczyły. Pewnie jeszcze nie czas, żeby analizować ich przyczyny, ale spadek poparcia dla Prawa i Sprawiedliwości i jego zerowy potencjał koalicyjny, który najpewniej nie pozwoli im dalej sprawować władzy, według mnie mają kilka źródeł. Wśród nich standardowe zmęczenie wyborców ośmioletnimi rządami jednej partii, zaostrzenie polityki antyaborcyjnej i generalnie ultrakonserwatywna retoryka rządzących. Do tego zjednoczenie opozycji pod hasłem antyPiS i seria skandali, takich jak afera wizowa, przeczących priorytetom programowym PiS. Polska polityka już od 2 dekad jest zdominowana przez dwie siły i dwóch wielkich rywali, Donalda Tuska i Jarosława Kaczyńskiego. Znam obu z nich, choć jeśli chodzi o PiS, bliższy był mi mój przyjaciel Lech Kaczyński. Z Donaldem Tuskiem znam się z Grupy Wyszehradzkiej, Europejskiej Partii Ludowej i Rady Europejskiej. Z PiS-em i brytyjskimi konserwatystami zakładaliśmy ruch na rzecz reform europejskich, z którego wyłoniła się grupa europejskich konserwatystów i reformatorów. Ponieważ znam ich obu, proszę pozwolić, że nie będę wystawiał im ocen. Natomiast obaj potraktowali ten pojedynek wyborczy bardzo personalnie. Kampania była nasycona wzajemnymi zniewagami, oszustwami i nienawiścią.
Bez względu na to, jakie są liczby, one się jeszcze muszą potwierdzić.
No i właśnie jak się okazuje, to nie tylko Polacy dostrzegają, że coś jest nie tak w tym potencjalnym polskim rządzie, czy on w ogóle powstanie i czy będzie stabilny, tylko widzi to też zagranica. Czy powstanie, czy nie powstanie, no to już jest pytanie bardziej do Jackowskiego niż do mnie. No w każdym razie ja ostatnio w Bądź na Bieżąco Ekstra z Anią, co widzieliście przed chwilą zapewne w slajdzie, no rozmawiałem o tym, jakie są alternatywy dla Polski. Jeśli chcecie posłuchać naszej rozmowy, zapraszam serdecznie, kanał BNB Extra, Bądź na Bieżąco Ekstra. Tam możecie właśnie codziennie spotkać się z najnowszym podcastem, w którym omawiamy bieżące sprawy. Są czasami bardzo poważne, czasami luźniejsze, jak chociażby omawialiśmy ostatnio Matura to bzdura, gdzie Robert Mazurek wyszedł i pytał się Polaków młodych o podstawowe sprawy związane z polską polityką, jak na przykład kto jest polskim prezydentem, i młodzi nawet tego czasami nie wiedzieli. A to było tuż przed wyborami i każdy z nich, domyślam się, przy tej rekordowej frekwencji w dodatku w Warszawie, poszedł później i zagłosował, mimo że nie wiedział nawet, kto jest prezydentem albo jakie to są wybory, bo odpowiadali na przykład na kogo, na jakiego prezydenta będą głosować. Zapraszam serdecznie. Kanał Bądź na Bieżąco Ekstra, BNB Ekstra. Zrobicie mi mega przyjemność, a zwłaszcza Ani, jak wejdziecie teraz, zasubskrybujecie, zaobserwujecie, jeśli to na fejsie, zostawicie tam komentarz, może umówmy się na jakiś komentarz, napiszcie Ani, nie wiem, mleko. Jak zobaczę, że będzie dużo takich komentarzy, nie będzie wiedziała, o co chodzi, dezorientacja totalna, ale na pewno będzie jej miło, że odwiedzicie ten kanał i zostawicie swojego suba. Dzięki serdeczne i widzimy się na BNB Extra.